Drodzy przyjaciele, świętujemy ciągle zmartwychwstanie Pana. To zmartwychwstanie było inne. Byliśmy zamknięci w domach i, i ciągle mamy jeszcze spore ograniczenia. Chciałbym dzisiaj z wami pójść tropem tych, którzy Jezusa spotykali. Pierwsze słowa Jezusa zmartwychwstałego są pełne czułości. Kobieto, czemu płaczesz? To do Marii Magdaleny. Czemu się smucisz? To spojrzenie czułości Jezusa jest wypisane w całej Ewangelii. Czemu się boicie, czemu się lękacie? Wierz, ufaj. Dotykanie niedotykalnych. Tam jest cała piękna litania miłości. Zaraz krok dalej, w dwudziestym rozdziale Janowym jest scena, kiedy Jezus podchodzi do Tomasza. Miał kłopot z uwierzeniem. Przychodzi, mówi, dotknij mnie. Tchnie Ducha Świętego na uczniów i co mówi od razu? Rozdawajcie. Co? Miłość, przebaczenie, dobroć. Podnoście ludzi. Kiedy dwóch ucieka, idzie do Emaus, Jezus się przyłącza. Oni Boga nie rozpoznają. Nie rozpoznają Jezusa. Nie wiedzą, że rozmawiają z Nim. I kiedy Jezus ich wysłuchał, powiedział, dlaczego nie słuchacie proroków? Dlaczego nie bierzecie słów Biblii? Moi kochani, jesteśmy zamknięci w domu. Jeszcze ciągle. Ale w domu jest Boże Słowo. To wydrukowane, czy to dostępne w internecie? Chcę was poprosić, pójdźcie tropem Jezusa. Popatrzcie, jak On patrzy na ludzi. Nauczmy się Jezusowego spojrzenia na człowieka, a te spojrzenia na Ojca, na Boga. Spojrzenia, które jest pełne czułości, które nie widzi ciemnych stron tylko człowieka, widzi jego piękne człowieczeństwo. Spojrzenia, które jest pełne przebaczenia. Ono jest naprawdę wspaniale boskie i wspaniale ludzkie.
Jezus rzekł, nie lękaj się, ja po wodzie wiodę cię. Jezus rzekł, odwagi.
Jezusowi chwała, cześć.
Woda wciąż zalewa cię, Pan wyciąga rękę.
Jezusowi chwała, cześć. Alleluja, Alleluja, Jezusowi chwała, cześć. Alleluja, alleluja, Jezusowi chwała, cześć.